Pomelo Health Podcast to cykl spotkań z ekspertami z różnych dziedzin. Rozmawiamy na tematy zdrowego stylu życia. Sponsorem podcastu jest catering Pomelo. Jak zachować taki balans między pracą a życiem prywatnym?
Nasz mózg nie jest stworzony do tego, żeby radzić sobie ze sztuczną inteligencją, żeby radzić sobie z wojną z Chinami, z Rosją czy wsparciem Ukrainy w sytuacji, w jakim jesteśmy teraz. Nasz mózg nie jest przystosowany i gotowy na to, żeby przechodzić przez ten, przez tą erę ogromnej dezinformacji, w której żyjemy, czy w erze social mediów. Nasz mózg jest stworzony do tego, żeby przetrwać. To jest również taka książka, którą polecam. Mózg nie służy do myślenia, prawda? Czy mózg nie jest, nie jest do myślenia? Taki powiedzmy roboczy tytuł. To jest bardzo ważne, bo nam się wydaje, że nasz mózg ma dowozić wyniki. To nie jest prawda. Nasz mózg ma przetrwać, ma walczyć nieustannie o to, abyśmy osiągali tą trochę nieosiągalną, ale wciąż dostępną homeostazę, czyli właśnie ten balans, o który też wcześniej zapytałaś, bo dla mnie w ogóle balansowanie, balans to jest rzeczownik, ale ja uznaję balans za czasownik, ponieważ to jest ciągłe balansowanie pomiędzy sprawami, pomiędzy tak zwanymi taskami, prawda, zadaniami, deadline'ami w języku korpo, których ciągle musimy dowozić, więc my jest, jesteśmy znowu zaadaptowani do tego, żeby ciągle balansować. No i teraz sztuka balansowania jest taka, żeby znajdować równowagę pomiędzy, i tu odno-, od-, od-, odniosę się znowu do biologicznych podstaw naszego zachowania, czyli do naszego autonomicznego układu nerwowego, żeby balansować pomiędzy układem współczulnym, tak zwanym sympatycznym, tylko że on nie ma raczej nic związanego z sympatią, bo to jest ten stresowy, to jest ten nastawiony na działanie, to jest ten, który mówi nam jedziemy, osiągamy cele, prawda? Mamy jakieś marzenia do zrealizowania. To jest układ współczulny, prawda? Odpowiedzialny za walkę, za stres, tam jest dużo kortyzolu, dużo adrenaliny, dużo dopaminy. Natomiast z drugiej strony spektrum mamy układ przywspółczulny, czyli parasympatyczny. No i ten, ten układ to jest tak, to jest tak zwany yang w tym, w, w tym ym, współczynniku yin-yang, prawda? Yin to jest ta walka, yang to jest ta, ta harmonia. Tak samo tutaj współczulny to jest ten stres, to jest ten kortyzol, natomiast przywspółczulny to jest relaks, to jest znajdowanie tej drugiej strony spektrum, czyli wyciszanie się, to jest... Później sobie pewnie powiemy o takich bardzo konkretnych rzeczach, które powinniśmy wdrożyć do naszego życia, jeżeli chcemy dobrze i skutecznie się przełączać pomiędzy jednym i drugim. No ale musimy, musimy o to dbać regularnie i to nie jest tak, że raz to zrobimy, przesłuchamy jeden podcast, mam to. Nie, to jest ciągła praca i tutaj to nie jest łatwy wybór. Łat-, łatwiej czasami jest odpuścić, napić się alkoholu po ciężkim dniu w pracy, zapalić papierosa, siedzieć i oglądać Netflixa. To jest łatwy wybór. To nam robi dobrze chwilowo, tylko co to nam robi długofalowo, jak to rozregulowuje na przykład układ nerwowy, no to już jest inna sprawa, prawda? Więc dlatego te trudne wybory zazwyczaj no one nie są takie trudne, prawda? Tylko jak sama powiedziałaś, to życie w tym nadmiarze, to, to, to wypalenie, to poczucie takiej czasami utraty sensu, może w tym, co robimy, zmieniających się czasów, których nie jesteśmy w stanie dogonić, to powoduje trochę, że, że ta presja na nas się buduje, no i próbujemy w jakiś sposób odreagować, niekoniecznie zawsze w sposób zdrowy i adaptacyjny. No i a propos haków, to, <laughs> to tak jak sobie off the record powiedzieliśmy, to haki na pewno to takie modne dzisiaj, nie? Szukamy tych neurohaków, biohaków, lifehacków, to takie po prostu aj, najbardziej seksowne pewnie dzisiaj tagi na, na YouTubie, czy na Instagramie, czy na TikToku, ale tajemnicą jest to, że nie ma żadnych haków, nie ma żadnych trików i nie ma żadnych prostych sposobów, które na skróty doprowadzą nas na przykład do dobrostanu psychofizycznego. Nie chciałbym nikogo rozczarować, już ktoś w dziewiątej minucie naszej rozmowy powie, kurczę, po co ja tu jestem, jak nie ma haków, prawda? Ale no taka jest prawda.
Posłuchaj całej rozmowy Pomelo Health Podcast na naszym YouTubie.